Nagrywamy program, jak robić dobre filmiki, a jak nie mamy dobrego sprzętu, prawda? Kilkanaście tysięcy wystarczy. Aleksander przygotował mi jakieś dwa tematy, o których nie mam pojęcia, nie wiem, co to będzie.
Tak. Mogę?
Sprawdźmy, jasne. Obiad dla dwóch osób w Grecji. Polka pokazała paragon.
Tak. Słuchajcie, jak dobrze wiecie, nad polskim morzem wcale nie jest tanio. I tu mamy porównanie Polki, która pojechała na wakacje do Grecji i z greckiej restauracji jej paragon udowadnia, że za niewiele ponad 12 euro, czyli 55 zł, można zjeść kolację z napojami dla dwóch osób. Wyjeżdżając na wakacje trzeba się jednak przygotować na spore wydatki. Od jakiegoś czasu nasi czytelnicy wysyłają nam tak zwane paragony grozy.
Paragon grozy.
Miałeś tak kiedyś? Miałeś jakiś taki paragon, że byłeś przerażony, jak dostałeś?
Człowiek sobie nie robi tego i nie liczy za każdym razem przed zamówieniem, że nie, to dobra, poczekaj, to z 50, nie, bo to ponad 300 zł wyjdzie, to nie.
Ale ile najwięcej zapłaciłeś za kolację?
Ale za siebie czy ogólnie?
Ogólnie. 3-4 stówy?
Jakieś, no, pomiędzy 350, coś takiego. A to my byliśmy właśnie w Monopolu.
W Monopolu. A tam...
Tam obiad jest za 90 zł, ale obsługa na przykład mi się... To jest taka obsługa, że nie każdemu by się spodobała. To są tacy, dzień dobry.
Traktuj gości w restauracji tak dobrze, jak traktujesz gości w swoim domu.
A jak podają, to mówią, co dostajesz?
Mogę służyć? Znaczy ja wiem, co zamawiałem, ale no
Opowiadają o daniu chwilę?
jak pewnie byś się spytał, to...
<laughs> Czyli nie opowiadają. <laughs> Aha, bo to w ogóle popularna influencerka Maja Kołodziejczyk. Nie znam kompletnie tej osoby.
Nie wiem, kto to jest.
Znana lepiej na Instagramie jako Pukka.
Pukka Lifestyle.
Wybrała się ostatnio do Grecji na wakacje. Blogerka opublikowała w mediach społecznościowych zdjęcia paragonu, na którym widać, ile kosztowała kolacja dla dwóch osób na greckiej wyspie Paros. Paros. Za kolację dla dwóch osób, w tym dwa gyrosy z kurczaka w chlebku pita, które są tradycyjnym greckim daniem, i dwa regionalne piwa, blogerka zapłaciła 12,60 euro, czyli około 55 zł.
W chlebku pita.
I tutaj ona na Insta Stories dodała ten paragon i napisała, kiedy najlepsza kolacja kosztuje najmniej, a piwo kosztuje więcej od jedzenia. Bardzo ładnie wygląda to jedzenie.
W chlebku pita. A też bym sobie coś takiego zjadł. I w tej chwili...
Ale zobacz, no dobra, ale Piotrek, ale zobacz, to widać, że to nie jest taka kolacja, że wielka kolacja, tylko
No oczywiście, że tak.
Oczywiście, jak najbardziej.
to jest raczej taki, no nie chcę powiedzieć fast food, ale coś takiego, co możesz take away, wziąć ze sobą.
Pytanie, czy za kebaba w Polsce też byś nie zapłacił 12 zł?
No zapłaciłbyś chyba, ja nigdy nie jadłem kebaba, ale...
Gdzie te babi są? Kebaby!
No ale też nie oszukujmy się, jedziesz na wakacje i raczej nie będziesz aż tak żydził.
Ale mój drogi, naszym restauratorom w głowach się pomieszało.
Za przeproszeniem.
Nie dość, że dostali tarczę, a zatem nasze pieniądze, to teraz odrabiają straty.
O! Dokładnie!
Dwa, Nikt nam nie każe korzystać z ich usług, a wówczas będą zmuszeni dostosować ceny do rynku.
Każe się
Wniosek: sobie sami jesteśmy winni. Ta cena, czyli te 55 zł, wydają mi się całkiem relatywnie normalna za to, co oni kupili.
Jest okej.
Nie?
Jest okej. Ale to wszyscy przecież trąbią cały czas, że nad morzem na przykład wszystkie są normalne ceny, ale na przykład jak podają cenę za rybkę,
Bo jedziesz nad morze specjalnie, żeby rybkę sobie zjeść.
to na przykład za 100 gram. Nagle ci się wydaje, że jest taniej i ta ryba kosztuje niebotyczne pieniądze.
Tak, to prawda. Niebotyczne pieniądze.
Niebotyczne pieniądze.
Niebotyczne.
Jeszcze chciałem coś powiedzieć a propos tego. Ja lubię bardzo stronę Numbeo się nazywa, numbeo.com. Tu jest tak, koszt życia, Current City Wrocław.
Mhm.
I na przykład kiedyś sobie porównałem do Nowego Jorku, ale na przykład ty co byś chciał?
Paryż.
Niedroga restauracja Wrocław 25 zł, Paryż 67 zł na przykład, nie?
Mhm, no.
Mleko na przykład 2,82, tam prawie 5 zł, nie? Fajnie jest czasem sobie spojrzeć na to, bo niektórzy mówią, o jakbym tyle to tam zarabiają, no ale jakby też do tyle ile zarabiają, też wydają trochę więcej, więc możliwe, że jest mniej więcej i wychodzi na to samo.
A ja... No są... Fajna jest ta strona.
Oczywiście najlepiej sobie zarabiać w euro i pracować dalej, jakby być dalej w Polsce i wydawać.
Albo tyle co programiści, nie? To też może być git.
Może być fajne. No, więc...